Centra energetyczne, jakie mamy w ciele, poza ciałem i do czego nam służą. I jak bardzo nam są potrzebne i jak bardzo są ważne dla naszej równowagi energetycznej przede wszystkim. Podczas procesu, podczas gdy doznajesz tak szczerze siebie dogłębnie, gdy dotykasz swoich cząstek, integrujesz, transformujesz energię jednocześnie, otwierają się przestrzenie, które po prostu w tobie zawsze były, które są, jednak te warstwy energetyczne, te mury energetyczne, które żeśmy sobie poprzez przebywanie, powracanie tu na ziemię, poprzez otoczenie, programy, które żeśmy sobie wgrali, te mury zatrzymują tą energię, aby mogła do nas przepływać, a jednocześnie my jesteśmy odizolowani od świata zewnętrznego, od naszej duszy, od naszej istoty. Więc dzisiaj chciałabym się z wami podzielić tym, co do mnie przyszło na tę chwilę, co ja wiem z przestrzeni serca, to, co czuję i jak na to z mojej perspektywy spoglądam. Jesteśmy energią. I na tą chwilę fascynuje mnie oczywiście bardzo energia kwantowa, czyli przestrzeń kwantowa się u mnie otworzyła, jest otwarta i tutaj w tej energii kwantowej, tej przestrzeni kwantowej po prostu sobie stąpam, doświadczam, dostaję wglądy, poznaję siebie, więc każda przestrzeń, jaką mamy, jest ważna na ten moment, jaki jesteś. Do pewnego momentu to po prostu ta energia, która jest, ta lekcja, ta nauka, jaką możesz z tego wziąć, jest dokonana. Więc jesteś zazwyczaj w przestrzeni, gdy coś jest jeszcze do przerobienia, do zrobienia, zintegrowania, przetransformowania. I wiem, że tutaj może się powtarzam ze słowami, jednak te słowa, ten przekaz jest bardzo ważny, ponieważ uczymy się, gdy powtarzamy, uczymy się, gdy po prostu powtarzamy, energia się rozpuszcza, energia pracuje, jest sprawdzian, gdy jesteśmy sprawdzani, gdy po prostu jest to wszystko zintegrowane, gdy już nas nie dotyka, już nie działa na nas, nie oddziaływuje w ten sposób, że po prostu nas wybija, albo po prostu wychodzimy ze swojej przestrzeni, gdy już w tej przestrzeni zostajemy, stoimy, <clears throat> gdy ten sprawdzian już jest, to jest zintegrowane, jest spokój. Jest przede wszystkim spokój, jest radość. I radość jest jednym z kluczowych uczuć, z którymi dusza z nami się rozwija. Więc powracając do punktów energetycznych, które mamy w ciele i tutaj taką medycyną najstarszą i najbardziej znaną jest medycyna chińska, gdzie po prostu pracuje się punktowo, czyli akupunktura, meridiany są w tym momencie poruszane i tych punktów w naszym systemie jest nieograniczona ilość. Ja tutaj podam te najważniejsze, najbardziej znane, te, z którymi na pewno ty nieświadomie lub świadomie na ten moment możesz i na pewno pracujesz. Więc tym podstawowym systemem jest system czakr. Te czakry w naszym ludzkim ciele i te podstawowe to jest 7 czakr. 3 usytuowane w niższej przestrzeni naszego ciała. Centrum to czakra serca i 3 czakry usytuowane powyżej, w górnej części naszego ciała. Żadna z tych czakr, tych punktów energetycznych nie jest ważniejsza od drugiej. Wszystkie są bardzo ważne i oddziaływują na siebie. Ten system szakralny jest przede wszystkim tak jak każdy budynek, który jest postawiony na solidnych fundamentach. Również ten system szakralny opiera się na podstawie, czyli w naszym ciele i tutaj ta pierwsza czakra jest jednocześnie naszym połączeniem z ziemią, naszym prawem bycia tu na ziemi. W tej pierwszej czakrze, bardzo ważnej czakrze, są również i te najgłębsze traumy, jakie po prostu są w naszym systemie zapisane. Tutaj również jest ta energia bardzo, bardzo mocno skumulowana, ponieważ ta podstawa, jak w fundamentach, domie, tak? Czyli że fundamentach, na którym się opiera cały budynek, jest najbardziej solidną częścią naszego systemu. Opierają się tutaj wszelkie struktury, tak? Bez względu na to, co się zadziewa w górnych czakrach, tak? W górnym systemie. Jeżeli mamy tą stabilność w tej pierwszej podstawie, połączeniu z ziemią, nic nie jest w stanie nas wybić z naszego centrum, tak? Po prostu. Nieważne jaka burza energetyczna <laughs> czy fizyczna się zadziewa wokół nas, po prostu jesteś bardzo głęboko połączony z ziemią, połączony z twoim centrum i nic i nikt nie jest w stanie tutaj cię wybić z twojej pozycji. Bez względu na to, gdzie się poruszasz, gdzie jesteś i w jakim punkcie jesteś. Więc ta pierwsza czakra jest bardzo, bardzo ważna, tak? Następną czakrą, która po prostu jest usytuowana w okolicy naszych jelit, tak? Naszych jelit, w okolicy i wysokości na bioder, tutaj poniżej pępka jest usytuowana druga czakra. Ta czakra ma kolor pomarańczowy i jest energią życiową, seksualnością. Ta energia jednocześnie, i tutaj ta czakra połączona jest otoczeniem, z naszą rodziną, czyli wszelkimi relacjami, które są związane z naszą strukturą życiową, tak? I tutaj również są te traumy związane z naszym okresem, gdy jesteśmy na przykład w łonie mamy, z połączeniem naszego rodu. I również tutaj zapisane są te zasoby, informacje, jak przeżyć, jak mieć moc do życia, dawania życia, do kreowania. I Połączenia z otoczeniem, połączenia również z istotami na tej przestrzeni. Czyli ten kod i te informacje, które na przykład płyną tak naprawdę z naszego rodu, tak? Czy też związane z naszymi indywidualnymi wcieleniami. Idąc dalej, podążając do góry i oczywiście tutaj każda ta czakra opiera się jedna na drugiej. Gdy wchodzimy w górne czakry, te górne czakry patrzą oczywiście na dół, spoglądają na dół. Okej, tutaj mam fundament, tutaj mam możliwość oparcia się, oparcia i mieć poczucie bezpieczeństwa, tak? Więc mogą również te górne czakry się rozwijać. Podchodząc do solar plexus, czyli twojej indywidualnej mocy, twojej indywidualnej intuicji, bo tutaj jest ta twoja intuicja, brzuch, tak? Powyżej pępka, pomiędzy początkiem żeber a pępkiem po środku jest usytuowana ta trzecia czakra i ona ma kolor żółty, słońce. Oczywiście tutaj emanujesz sobą. To jest twoje połączenie. I tutaj jednocześnie są również zapisane traumy z dzieciństwa. Czyli to nasze małe indywiduum, które wzrastało, próbowało przejawiać się sobą. Jeżeli ta czakra jest stabilna, wyrażasz swoją prawdę, a przede wszystkim masz połączenie ze sobą, z twoją mocą, twoją siłą, twoim światłem. Tak? Tutaj przeraża się również twoja dusza. Gdy te czakry są stabilne, otwiera się następna czakra, następna przestrzeń i tutaj mamy do czynienia z naszym centrum, tak? Z przestrzenią serca. Serce i przestrzeń serca, kolor zielony, jest największym polem energetycznym, elektromagnetycznym.
Gdy ta przestrzeń jest otwarta, gdy emanujesz miłością, tak? Bo gdy już siebie i swoje rany, swoje traumy, tutaj tą energię skumulowaną na dole rozpuściłeś, tak? Rozpuściłeś te wszelkie blokady. Przestrzeń serca jest otwarta, więc ta energia serca nie jest czerpana, nie jest zabierana, tak? Nie jest zabierana, nie ściągana w dół, więc może w naturalny sposób skurczać się, a jednocześnie rozszerzać. Z biciem serca rezonujesz nie tylko z twoją duszą, ale oczywiście z wszechświatem, z każdą istotą. Tak? Więc tutaj siedząc na ziemi, tak, czuję oczywiście, doznaję na innym poziomie, tak, na bardzo głębokim poziomie. Więc ta czakra i ta energia, która cię otacza z przestrzeni serca, może sięgać nawet do setek kilometrów. Gdy ta przestrzeń jest zamknięta, gdy te mury jeszcze tutaj energetyczne stoją, możesz sobie wyobrazić, iż po prostu dla własnego bezpieczeństwa, tak, przez traumy, poprzez doświadczenia jest ta energia po prostu tylko i wyłącznie parę centymetrów lub zazwyczaj jest to na szerokość naszych rąk. Idąc do góry, piąta czakra systemu, kolor jasno-niebieski. Tutaj przede wszystkim wyrażasz swoją prawdę, tak? Prawdę jednocześnie, która płynie z duszy, z nadświadomości, z podświadomości. Jesteś po prostu połączony z wyższą, a jednocześnie niższą. Tutaj wyrażasz swoją, twoją prawdę, nie oceniając, nie raniąc. Chodzi przede wszystkim o uzdrawianie, o czysty przekaz, tak? Bez nakładu rozumu, bez oceny, bez filtru, tak? Więc te filtry wszelkie, które gdzieś tam są, zostały nałożone, rozpuszczają się. W tym momencie wyrażasz swoją prawdę. I tutaj znowu, tak? Każda czakra Spogląda w dół, spogląda na czakrę poniżej. Wyrażana prawda płynie z przestrzeni serca, płynie z miłością, tak? Miłością bezwarunkową, gdzie wyrażasz prawdę bez jakiegokolwiek zamiaru. Podążając dalej i wyżej, mamy szóstą czakrę, trzecie oko tak zwane, kolor niebieski. Tutaj widzisz i spoglądasz duszą. Spoglądasz nie oczami, ale po prostu masz możliwość wgląd w siebie, wewnątrz i jednocześnie na zewnątrz. Widzisz obrazy, widzisz energię, czujesz. Tu jest oczywiście ten kontakt z nadświadomością i z wszelkimi cząstkami ciebie. Widzisz, czujesz, słyszysz. Więc może być tak, iż dostajesz obrazy, które może i są nieracjonalne w pojęciu umysłu. Jednak intuicja, gdy już intuicja jest rozwinięta, masz zaufanie do siebie, masz zaufanie do wszechświata, masz zaufanie do tego, co ci prowadzi. I podążając jeszcze wyżej do góry, na samym czubku głowy mamy siódmą czakrę, która jest połączona z naszą boskością. Boskością w nas. Gdzie każda istota żywa lub po drugiej stronie jest tobie równa, gdyż jest tej samej energii, gdyż jest tego samego światła, gdyż jest boskością, tak samo jak i ty boskością jesteś. Tutaj jest ten najczystszy przekaz z wszechświata. Przekaz boski, tak? Nieopisalny, gdyż bez względu na to, jakbym to nazwała, nie opisuję to tego, co czujesz, co widzisz, czym po prostu jesteś, gdyż jesteś wszystkim i masz połączenie ze wszystkim. Nie oceniasz pomiędzy dobrem a złem, a przede wszystkim wychodzisz z dualizmu i łączysz się w całość i jedność.
Oczywiście tych czakr powyżej, tak, czakr wzwyż jest nieograniczona ilość i czakr w głąb ziemi oczywiście też nieograniczona ilość. Jednak te 7 czakr, które tutaj nazwałam, są bardzo ważne dla stabilnego bycia po prostu tu i teraz, a jednocześnie wszędzie, gdyż masz kontakt i połączenie z tobą z przeszłości, z tobą z przyszłości. W tym punkcie jest wszystko, gdy jest ta równowaga. Oczywiście zdarza się, że jedna lub druga czakra jest po prostu za bardzo otwarta, tak? Lub za bardzo zamknięta. Gdy jest za bardzo otwarta, są przyduszane, jakby nie było, czakry, które są powyżej, tak? Więc prowadzi to do nierównowagi, tak? Tak samo w drugą stronę, gdy górne czakry i dolna czakra są po prostu bardziej rozwinięte, a pewna czakra pomiędzy nimi bardziej zamknięta. To samo w drugą stronę. Bardzo prostym narzędziem, bardzo łatwym narzędziem jest bycie w sobie, tak? Wystarczy parę oddechów, zamknięcie oczu i bycie, wgląd w siebie, tak? Z intencją równoważę mój system energetyczny. Równoważę mój system energetyczny. Wypowiedziana intencja i przebywanie w niej, powtarzanie, mówienie samemu sobie. Ciało słucha. Siadasz, wypowiadasz intencję, równoważę cały mój system energetyczny. I wdychasz, i wydychasz. I przyglądasz się po prostu, co się w tobie i w twoim systemie zadziewa. To tyle z mojej strony na temat centr energetycznych podstawowych w naszym systemie. Jakie ty masz własne doświadczenia na temat energii i jak ty to odczuwasz? Z chęcią możesz się podzielić poniżej w komentarzach. Dziękuję, że jesteś i do usłyszenia. Reine Seele. Ciao.